W dzisiejszym materiale przedstawię Wam inteligentny zamek do drzwi WeLock SBR. Zapraszam do oglądania. W pudełku wraz z zamkiem znajdziemy jeszcze pilota do odblokowywania, dwa klucze imbusowe, szpilkę, taką samą jaką dostajemy z telefonami do tacek SIM, dwie zapasowe śrubki oraz instrukcję obsługi. Zamek posiada standardową europejską wkładkę do drzwi, więc będzie on pasował do wszystkich drzwi, które posiadają miejsce na taką wkładkę. Po stronie wewnętrznej znajduje się zwykła metalowa rączka, która na stałe połączona jest z mechanizmem zamka. Natomiast po stronie zewnętrznej znajduje się część tak zwana inteligentna, czyli rączka, na której znajdziemy wyświetlacz, czytnik linii papilarnych. Pod tym czytnikiem jest również dotykowy przycisk. Na przodzie tej części inteligentnej znajduje się gumowa zaślepka, pod którą znajdziemy port micro USB do awaryjnego zasilania zamka. Natomiast główne źródło zasilania to trzy baterie AAA, które znajdziemy, gdy zdejmiemy tą metalową osłonkę z zamka i wtedy na spodzie mamy klapkę, pod którą znajdują się te baterie. Obok zaślepki z portem micro USB znajdują się również dwie dziurki, w których znajdziemy dwa przyciski do obsługi zamka, za pomocą których możemy wchodzić do całego menu i obsługiwać zamek. Aby naciskać te przyciski, potrzebujemy mieć szpilkę, która dołączona jest do zestawu. No ale oczywiście ona nie jest potrzebna cały czas, ponieważ menu potrzebujemy tylko podczas konfiguracji zamka, a gdy już skonfigurujemy, to otwieranie odbywa się bez wchodzenia do menu. Obie rączki zamka, zarówno wewnętrzną, jak i zewnętrzną, możemy przesuwać na trzpieniu. Wewnętrzną możemy całkowicie zdjąć w celu montażu zamka. Zewnętrzna natomiast posiada lekką blokadę w postaci kabli, więc nie możemy jej całkowicie zdjąć ze trzpienia, ale można przesuwać o parę milimetrów. Dzięki czemu zamek kompatybilny jest z drzwiami o grubości od 55 do 105 mm. Oczywiście jeżeli mamy drzwi poniżej 55 mm, to zamek również będzie kompatybilny, tylko wkładka będzie lekko wystawać z drzwi. Mechanizm łączenia zewnętrznej rączki z mechanizmem zamka, który po połączeniu umożliwia otwarcie drzwi od zewnątrz, znajduje się w środku wkładki. Dlatego też gdyby potencjalny złodziej chciał urwać zewnętrzną rączkę, to czy tak, czy tak nie otrzyma on wtedy dostępu do zamka i nie otworzy on naszych drzwi, więc pod tym względem zamek jest raczej bezpieczny. Producent podaje, że stopień wodoodporności wynosi tutaj IP44, więc jest to nieco za mało, aby wystawić go na warunki atmosferyczne, dlatego też zamek raczej nada się jedynie na przykład do mieszkań w blokach, czy też do wewnętrznych drzwi w firmie jako takie dodatkowe zabezpieczenie. Raczej nie powinniśmy go stosować na przykład w drzwiach zewnętrznych w domach, no bo deszcz mógłby go uszkodzić. WeLock posiada trzy sposoby na otwarcie drzwi. Po pierwsze, możemy odblokować zamek za pomocą odcisku palca. Aby to zrobić, najpierw musimy nacisnąć dotykowy przycisk znajdujący się pod czytnikiem linii papilarnych, aby wybudzić zamek i dopiero potem możemy przyłożyć palec do czytnika. Skaner linii papilarnych jest szybki i dokładny, odblokowanie trwa maksymalnie sekundę, a z reguły jest to około pół sekundy i rzadko zdarza się, żeby skaner się pomylił i nie rozpoznał naszego palca. Pamięć WeLocka pozwala na przechowanie praktycznie rzecz biorąc 1000 odcisków palców, z czego możemy tutaj dodać 3 różne odciski administratorskie oraz 996 odcisków zwykłych użytkowników. Oczywiście różnica między administratorem a użytkownikiem jest taka, że użytkownik może tylko otwierać drzwi, a administrator może zarządzać całym menu zamka, czyli dodawać nowe odciski, resetować zamek do ustawień fabrycznych, dodawać piloty i wiele więcej. Drugi sposób na otworzenie zamka to pilot, który dostajemy w zestawie. Pilot jest radiowy, zasięg jego działania to co najmniej 20 metrów, więc bez problemu wystarczający i możemy, podchodząc do zamka z odległości kilku metrów, już go nacisnąć, aby otworzyć zamek. Niestety nie znalazłem nigdzie informacji, ile takich pilotów można dodać do pamięci zamka i nie znalazłem również nigdzie tych pilotów do dokupienia osobno od producenta. Widziałem jedynie zestawy tego zamka z dwoma pilotami. My posiadamy zestaw z jednym pilotem, ale samych pilotów nigdzie do kupienia niestety nie znalazłem. I trzeci, ostatni już sposób na odblokowanie drzwi to Bluetooth i aplikacja na telefon. Co ciekawe, w sklepie Play są dwie aplikacje. Jedna nazywa się WeLock, a druga to WeLock Lite. I niestety aplikacja WeLock, która podawana jest w instrukcji obsługi, nie działała z moim telefonem, czyli OnePlus 8 Pro z Androidem 11. Natomiast zadziałała z drugim telefonem, czyli Xiaomi Mi 9T Pro z Androidem 10. Także w tej aplikacji WeLock jest jakiś problem. Natomiast aplikacja WeLock Lite zadziałała już z OnePlusem z Androidem 11, więc raczej polecałbym używanie aplikacji WeLock Lite, ponieważ jej interfejs jest ładniejszy, a poza tym jest mniej problemów z kompatybilnością z telefonami. Aby sparować zamek z aplikacją, potrzebujemy podać dwie rzeczy. Po pierwsze musimy zeskanować kod QR, który znajduje się na gumowej zaślepce zamka, a po drugie trzeba również podać ID zamka, które wygrawerowane jest na wkładce, także nie ma możliwości, aby osoba niepożądana sparowała nasz zamek z aplikacją, no bo nie będzie ona miała dostępu do ID, gdy zamek włożony jest w drzwiach. Niestety to otwieranie zamka z aplikacji trwa dość długo, z reguły trwa to mniej więcej 4 do 5 sekund, Natomiast czasami zdarza się, że od naciśnięcia przycisku do odblokowania zamka mija nawet 8 czy 9 sekund, więc jest to nieco długi czas, mogłoby to działać trochę szybciej. Co więcej, aplikacja również nie ma możliwości dodania widgetu na ekran główny, co byłoby fajną funkcjonalnością, no ale niestety czegoś takiego nie ma i jeżeli chcemy otworzyć drzwi, to za każdym razem musimy wejść do aplikacji i dopiero w aplikacji nacisnąć przycisk odblokowania. Teraz pokażę Wam interfejs aplikacji WeLock Lite. Opcji nie ma tutaj za dużo. Po pierwsze, na górze mamy widoczny stan baterii. Można zobaczyć historię odblokowywania, jednak jest tutaj jedynie historia odblokowywania za pomocą Bluetootha. Nie ma tutaj logów z odblokowywania odciskiem czy też pilotem. Możemy tutaj dać dostęp do zamka innym osobom, które założą konto w aplikacji. Może być to również dostęp czasowy. Gdy już damy komuś dostęp, to można tym dostępem zarządzać i na przykład usunąć komuś dostęp. Jest zmiana pinu, szczerze mówiąc nie wiem, co ona oznacza, ponieważ jak tutaj piszą, jest to ustawiane podczas produkcji i później nie powinno się tego pinu zmieniać, więc nie wiem, do czego to służy. I tak naprawdę to tyle. Największy przycisk na dole oczywiście odblokowuje zamek. Jedna ważna rzecz, którą warto zaznaczyć, to w przypadku, gdy zasilamy zamek awaryjnie poprzez port micro USB, to tutaj po lewej stronie mamy znaczek USB, który musimy nacisnąć. Wtedy aplikacja przełączy się w inny tryb, ponieważ gdybyśmy tego nie zrobili, to zamek nie będzie chciał się odblokować, więc to jest wymagane, a później jeżeli już zasilamy z powrotem bateriami, to ponownie naciskamy na kłódeczkę, aby przejść w tryb normalny. I jeśli chodzi o aplikację Lite, to tyle. W aplikacji tej głównej WeLock jest jeszcze jedna opcja, a mianowicie zmiana właściciela zamka. Możemy po prostu przetransferować zamek na inne konto. Jak już pewnie zauważyliście po ujęciach, które wyświetlają się w trakcie filmu, WeLock montowany jest w miejscu zamka, a nie w miejscu klamki, dlatego też oryginalna klamka od drzwi pozostaje na swoim miejscu i cały czas można jej używać. Jednak większość, o ile nie wszystkie drzwi posiadają mechanizm, dzięki któremu gdy przekręcimy zamek w stronę otwierającą, to zwalnia się również mechanizm klamki. Także, że tak powiem, drzwi można otwierać na dwa sposoby. Można odblokować zamek za pomocą klamki WeLocka, a drzwi otworzyć już tą oryginalną klamką, lub wszystko zrobić WeLockiem. Wtedy musimy go po prostu trochę bardziej przekręcić i zwolni się również mechanizm klamki i będziemy mogli wejść do pomieszczenia. Inteligentny zamek nie posiada automatycznego zatrzaskiwania, więc jeżeli wychodzimy z pomieszczenia, to musimy pamiętać, aby za sobą odblokować zamek, na przykład odciskiem palca i go przekręcić w celu zamknięcia drzwi. Jednak raczej nie jest to duży problem, no bo Standard europejski raczej nie przewiduje automatycznego zatrzaskiwania drzwi i za każdym razem po wyjściu z pomieszczenia musimy wsadzić klucz i przekręcić zamek. Tutaj natomiast nie wsadzamy klucza, tylko na przykład przykładamy palec, czy też naciskamy pilota i zamykamy drzwi. W menu zamka znajdują się takie opcje jak dodawanie odcisków administratorów, dodawanie odcisków użytkowników, usuwanie pojedynczych lub wszystkich odcisków naraz. Można tam również dodawać oraz usuwać piloty, ustawić czas, przez jaki zamek ma być odblokowany od 5 do 15 sekund. Standardowo jest to 10 sekund i jest to raczej taki optymalny czas potrzebny do otworzenia drzwi. Można tam również zresetować zamek do ustawień fabrycznych. Jest również trochę dziwna opcja dodawania tak zwanego BLRC. Z tego co rozumiem, jest to pilot na Bluetootha. Jednak nie jest to parowanie zamka z telefonem, ponieważ parowanie z telefonem odbywa się w inny sposób. Sugeruje to tak, jakby producent miał piloty również działające na Bluetootha, a nie radiowo, jednak nigdzie takich pilotów nie znalazłem w ofercie, więc nie wiem, po co ta opcja tam jest. Oczywiście każda opcja w menu musi zostać potwierdzona odciskiem administratora, więc nie ma takiej możliwości, aby niepożądana osoba dodała swój odcisk palca do pamięci zamka. Jeżeli w zamku rozładują się baterie, to mamy możliwość awaryjnego zasilania za pomocą portu micro USB. W przypadku takiego zasilania jedyna opcja na odblokowanie zamka to za pomocą telefonu po Bluetoothie. Nie działa wtedy odcisk palca, ani też pilot radiowy. Jednak w tym miejscu muszę trochę ponarzekać, bo jest to moim zdaniem największa wada tego zamka, ponieważ po pierwsze, jeżeli rozładują nam się baterie i nie mamy ze sobą powerbanka czy też kabla micro USB, no to w żaden sposób nie możemy zasilić tego zamka i nie otworzymy go od zewnątrz. A po drugie, nie ma tutaj awaryjnego otwierania za pomocą klucza, które omijałoby całą elektronikę. I w przypadku, gdy elektronika w zamku ulegnie uszkodzeniu, szczególnie chodzi mi tutaj o ten silniczek, który daje dostęp zewnętrznej klamce do mechanizmu zamka. Jeżeli ten silniczek uległby uszkodzeniu, no to od zewnątrz nie mamy możliwości otworzenia tego zamka, nawet jeżeli zamek ma zasilanie. No ale jeżeli silniczek jest uszkodzony, to nic nie zrobimy. Jeżeli nie mamy jakiegoś drugiego wejścia do danego pomieszczenia, no to jedyną możliwością wydaje się wyważenie drzwi, no bo od zewnątrz tego zamka w żaden sposób nie otworzymy, więc jest to niestety bardzo duża wada tego zamka, ponieważ wydaje mi się i z tego co patrzyłem w internecie, większość takich inteligentnych zamków posiada również klucz, dzięki któremu mechanicznie otwieramy zamek i pomijana jest cała elektronika znajdująca się w środku, a w WeLocku takiej możliwości nie ma. Także podsumowując, WeLock kosztuje mniej więcej od 700 do 900 zł, w zależności od sklepu i czasu ta cena się waha. W opisie znajdziecie link do niemieckiego Amazona, gdzie aktualnie kosztuje on 900 zł. Jeżeli miałbym wydać własną opinię o tym zamku, To szczerze mówiąc, jak na razie jestem dość sceptycznie nastawiony ogólnie do wszystkich inteligentnych zamków i raczej nie zaufałbym im jako zabezpieczeniu naszego domu czy mieszkania. Bardziej użyłbym go jako na przykład dodatkowe zabezpieczenie naszych drzwi, gdzie będziemy mieli dwa zamki, inteligentny oraz zwykły, czy też na przykład dodatkowe zabezpieczenie jednego pomieszczenia w naszym domu, czy też w firmie. Jednak co więcej, tego konkretnego zamka raczej nawet nie zastosowałbym jako dodatkowe zabezpieczenie naszych drzwi, no bo tak jak mówiłem, gdy ulegnie uszkodzeniu elektronika w środku, to nie mamy dostępu od zewnątrz i w żaden sposób od zewnątrz nie odblokujemy tego zamka, więc raczej nie chciałbym ryzykować tym, że pewnego dnia coś się w nim uszkodzi i będę musiał wyważać drzwi. Jednak myślę, że w całym filmie dość obiektywnie przedstawiłem wady i zalety takiego rozwiązania, więc ostateczną ocenę i opinię pozostawiam Wam. Jeżeli ktoś uważa, że taki zamek jest bezpieczny, to link do zakupu znajdziecie w opisie pod filmem. Zapraszam Was jeszcze na naszego Instagrama oraz Facebooka, linki również są w opisie i do zobaczenia.